Konkurs Odpowiedzialni Społecznie zrodził się z chęci promowania podmiotów, które w swojej strategii zarządzania uwzględniają interesy ogólnospołeczne, budują relacje ze swoimi pracownikami oraz ze społecznością lokalną. W tym roku konkurs Odpowiedzialni Społecznie ma szczególny wymiar. Jest to rok, w którym mierzymy się z wyzwaniami często największymi w historii firmy czy danej organizacji. Dlatego też w ten skromny, symboliczny sposób chcemy nagrodzić firmy, instytucje i osoby, które tak prowadzą swoje organizacje, aby negatywne skutki epidemii w jak najmniejszym wymiarze dotknęły środowisko lokalne czy pracowników firmy. Czekamy na Państwa zgłoszenia jeszcze do piątku dwudziestego siódmego listopada. Wszelkie dokumenty dotyczące konkursu znajdziecie Państwo na stronie Powiatowego Centrum Integracji Społecznej w w w kropka cis kropka legionowski kropka p l.